Przestań w końcu stać w kolejce po miłość. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy cię nie doceniają. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy cię nie szanują. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy nie biorą cię na poważnie. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy nie są z tobą szczerzy i cię okłamują. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy gadają za twoimi plecami. Uwolnij wszystkich ludzi, którzy oceniają cię po okładce. Uwolnij tych, którzy cię już nie kochają lub nigdy nie kochali, bo kochać znaczy czasem pozwolić odejść. Uwolnij to, co ci już nie służy lub nigdy do ciebie nie należało. I nawet jeśli myślisz, że zostaniesz wtedy sam, pamiętaj, że ci, którym naprawdę zależy na tym, by być częścią twojego życia, zostaną z tobą lub odnajdą cię bardzo szybko, jak tylko przygotujesz dla nich wolne miejsce w swojej przestrzeni. A miłość? Miłość jest wszędzie, nawet w ziemniakach, które przygotowujesz na obiad. Sylwia Achionye. Wierszowanki z podtekstem.